Witajcie, z tej strony Artur Kuk. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję, jak zrobić kakaowe ciasto bez pieczenia.
Przygotowanie ciasta rozpoczynamy od tego, że z 1 litra mleka odlaliśmy 1,5 szklanki, które przelewamy do miski. Dodajemy do tego mąkę pszenną, mąkę ziemniaczaną, kakao, żółtka oraz cukier trzcinowy. Całość bardzo dokładnie mieszamy. Resztę mleka przelewamy do garnka i dokładnie zagotowujemy do momentu, aż zacznie kipieć. Do gotującego się mleka wlewam przygotowaną wcześniej masę. I teraz tak, masę zagotowuję cały czas energicznie mieszając do momentu, aż masa zrobi się bardzo gęsta. I teraz tę gęstą masę przelewam do czystej miski. Masę przykryłem też folią spożywczą, żeby zapobiec powstaniu kożucha. Masę zostawiamy do całkowitego ostudzenia.
Kolejny etap przygotowania kakaowego ciasta bez pieczenia to 200 g miękkiego masła. Ubijamy na czystą masę około 4 minut. Stopniowo łyżka po łyżce dodajemy krem kakaowy, który wcześniej przygotowaliśmy. No i tak będziemy miksować do zakończenia masy kakaowej.
Okay, masę ubijaliśmy do połączenia się składników, teraz już jest gęsta i zaraz będziemy rozsmarowywać na herbatnikach. I teraz tak, rozkładamy na naczyniu żaroodpornym wyścielonym papierem do pieczenia warstwę herbatników pełnoziarnistych. Na herbatnikach pełnoziarnistych rozsmarowujemy krem kakaowy, który wcześniej przygotowaliśmy. Na krem kakaowy nakładamy teraz kolejną warstwę herbatników pełnoziarnistych. Na herbatnikach pełnoziarnistych teraz rozsmarowujemy warstwę dżemu z czarnych porzeczek. Dżem warto dać po kilku stronach, wtedy troszkę go będzie łatwiej rozsmarować. Teraz na dżem wchodzi warstwa tego kremu kakaowego, który również rozsmarowujemy, co chyba nie trudno się domyślić. <laughs> I teraz na kremie kakaowym rozkładam kolejną warstwę herbatników pełnoziarnistych. Teraz na herbatniki pełnoziarniste wjeżdża kolejna warstwa kremu kakaowego, który oczywiście rozsmarowujemy. Na krem kakaowy wjeżdża kolejna warstwa herbatników pełnoziarnistych. I teraz znowu na herbatniki pełnoziarniste wjeżdża krem kakaowy, który przygotowaliśmy i będzie to już ostatnia warstwa. Na ciasto ścieram gorzką czekoladę.
Kakaowe ciasto bez pieczenia, pierwsze w historii YouTube'a, prezentuje się w ten sposób i zaraz wyląduje na całą noc w lodówce. Tak jak obiecałem, ciasto idzie na całą noc do lodówki. Rano będziemy próbować, ponieważ przez całą noc musi się przestać i przejeść smakami. Pozdrawiam, Artur Kuk.
Kakaowe ciasto bez pieczenia na talerzu prezentuje się w ten sposób.